Jedziemy trasą rowerową wzdłuż naszego jeziora Trzesiecko do um, ślusarni. Oj, duża impreza, jak widzimy, jest z nami bardzo dużo młodzieży szkół podstawowych w Szczecinku. Jest około dwieście osób, więc jesteśmy przeszczęśliwi. A z jakiej to okazji? Dzisiaj e, w Szczecinku SAPIK organizuje pierwszy wiosenny rajd rowerowy, stąd takie duże zgromadzenie. E, Spotykamy się tutaj na ślusarni, gdzie spędzimy miło czas. E, Przy ognisku, konkursach, quizach e, mamy przewidzianych bardzo dużo nagród, więc mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. To jest dzisiaj pierwszy rajd rowerowy, nasza próba. Mam nadzieję, że będzie ten pomysł kontynuowany. Oczywiście dzisiejsza trasa wynosiła około trzech kilometrów, więc my tak naprawdę chcieliśmy dzisiaj rozpocząć sezon rowerowy, ale też zaznaczyć młodym ludziom, że warto wstać z kanapy, ruszyć się i spędzić ten czas na świeżym powietrzu. Oczywiście SAPIK też organizuje różnego rodzaju rajdy. We wrześniu planujemy rajd dookoła właśnie jeziora, czyli czternaście kilometrów, a on organizowany jest z okazji Dnia Bez Samochodu.
Drużyna, która wykona, musi przynieść nam tutaj na metę e, wszystkie te koperty, które odnajdzie. Konkurencja nie polega na samym odnalezieniu kopert, tylko po kolei trzeba wykonać wszystkie zadania.